Tam kierowniku krzywo, no co pan godo? Winkielkami sie podprostuje. No, tu troszkę węziutko wyszło, ale to wie pan. Ôszczędność, trzeba oszczędzać na materiale, no. Podbij ze pan. Pōdō jak świeże bułeczki te mieszkania tu w tym bloku. Pewnie. Teraz jest kryzys, młodzi sie w kredyty pakujōm, to. Ha, tam podsztukujemy ładnie jakieś i domy tam tynki, coś i tam i no, jak ino przyjdzie młody jakiś kobito, to ôd razu bydzie aż mokro i sie zrobi. Kupiōm ôd razu. Jeszcze bym cenę podbił wiynkszą niż pan godo. Pewnie. Jŏ tu przereklamuję, jeszcze mōm takõ strōnã na Facebooku, to. Puh, a to sie pchać drzwiami, ôknami. No, wie pan, po ile teraz mieszkania sōm? Pewnie. Nojważniejsze jest tak, żeby jak nojtanij zrobić, jak najdrożyj sprzedać, nie? Gdzie pan w tym siedzi tak jak jŏ, no. <laughs> Zęby my ôba zjedli na tym betonie, no. Pan sie, cepiŏsz sie pan, bo krzywe schodki. Powiemy, że tak miało być, to jest nowa technologia. No. Czyste powietrze czy coś, nie, wie pan. Jakieś i grawitacje, wszystko. Teraz można wymyślić, co ino komu pasuje. Wszystko sie sprzedŏ. No. Nie widzisz pan, co rząd wymyślŏ? Co im pasuje i wszystko ludzie kupują, łykają to jak kanarki ziŏrko. <laughs> No. Pōdzie wszystko, nie przejmuj sie pan. My tu jeszcze troszkę podsztukujemy tak do ôka i będzie. Tak będą szły mieszkania. Pewnie, no. No, dobra. No my robimy, no, na razie.